Witajcie, moi kochani, na naszym kanale. Nowy dzień przyniósł nam kolejne rewelacje polityczne. Okazuje się, że pierwszemu komitetowi udało się już w zawrotnym tempie zebrać wymaganą ilość podpisów i zarejestrować kandydata na prezydenta. Jednak nie obyło się w tych okolicznościach bez kłamstw, które bezlitośnie wypunktowało wielu polityków, w tym europoseł Konfederacji Ewa Zajączkowska, Hernik. Pierwszym oficjalnie zarejestrowanym kandydatem na prezydenta okazał się być Sławomir Mentzen z Konfederacji. Jego sztab odtrąbił sukces po tym, jak dostarczył pudła z wymaganymi podpisami do Państwowej Komisji Wyborczej. W swoich mediach społecznościowych partia pochwaliła się tym sukcesem, pisząc: oficjalnie mamy to. Konfederacja jako pierwsza zebrała wymagane podpisy pod kandydaturą Sławomira Mentzena na prezydenta. Tysiące zaangażowanych wolontariuszy, setki godzin pracy i niezliczone rozmowy z Polakami. To wszystko sprawiło, że udało nam się dokonać tego jako pierwszym. Teraz czas na prawdziwą zmianę. Mentzen 2025. Wcześniej sam kandydat pochwalił się tym faktem, pisząc, że wytrwale liczyli podpisy do późnych godzin nocnych. Zamieścił przy tym taki oto wpis. Jeszcze wczoraj do późnych godzin nocnych liczyliśmy podpisy, a dziś rano złożyliśmy 250 tysięcy podpisów w PKW. Rejestrujemy się jako pierwsi. Bardzo wszystkim dziękuję za pomoc i bardzo sprawną zbiórkę podpisów. Sztab Sławomira Mentzena zorganizował nawet konferencję prasową, na której pokazano imponującą ścianę pudeł z podpisami. Szef tego sztabu, Bartosz Bocheńczak, zapewnił przy tej okazji, że teraz kandydat jeszcze prężniej zacznie działać w terenie i zaprosił wyborców na spotkania w całej Polsce.
To dla nas bardzo ważne. Przechodzimy przez kolejny etap kampanii, ten formalny etap, bez którego nie da się jakby prowadzić kampanii. Musimy to spełnić, to bardzo dla nas ważne, ponieważ możemy się skupić na dalszej pracy. Za nami już ponad 100 spotkań w terenie. Kandydat Sławomir Mentzen bardzo aktywnie prowadzi swoją kampanię, ponad 100 spotkań za nami, a przed nami jeszcze ponad 200 spotkań i właśnie na tym zamierzamy się teraz skupić. Ten formalny etap już dzisiaj zamykamy. Ten formalny etap będziemy mieć już za sobą. Skupiamy się na dalszych spotkaniach, takich prawdziwych spotkaniach w całej Polsce, gdzie faktycznie Wychodzimy do ludzi, gdzie faktycznie prowadzimy spotkania otwarte, w których każdy może wziąć udział. Nie są to spotkania z przyjaciółmi jakimiś partyjnymi, nie są to spotkania, na które zwozimy ludzi autobusami. To są spontaniczne spotkania, w których może wziąć absolutnie udział każdy i do czego serdecznie zachęcam. Kampania trwa dalej, walczymy o silną, bogatą Polskę. Bardzo dziękuję.
Jednak ten sukces spotkał się z pewnymi kontrowersjami. Stało się tak dlatego, że inny kandydat na prezydenta próbował sobie przypisywać zwycięstwo w wyścigu o najszybsze zebranie wymaganej ilości podpisów. Tym kandydatem był prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Chwalił się on tym w mediach społecznościowych, można tam było przeczytać następujący komunikat. Kochani, mamy to. Zebraliśmy 100 tysięcy wymaganych podpisów. Spotkało się to z błyskawiczną odpowiedzią Konfederacji i Sławomira Mentzena. Kandydat na prezydenta błyskawicznie odpowiedział na te nieprawdziwe informacje na platformie X, gdzie napisał: Bonjour, mój komitet jako pierwszy zebrał podpisy i pierwszy złożył je w PKW. Czy Rafał Trzaskowski musi kłamać nawet w tak prostej do sprawdzenia sprawie? Słowa Rafała Trzaskowskiego zdementował też szef sztabu Mentzena Bartosz Bocheńczak, który napisał: Rafał Trzaskowski swoje. Fakty i dokument na stronie PKW swoje. Zamieścił tam też oficjalną listę zgłoszonych do Państwowej Komisji Wyborczej kandydatów. Rafała Trzaskowskiego błyskawicznie podsumowała też Ewa Zajączkowska-Hernik, która jest mocno zaangażowana w kampanię Sławomira Mentzena. Europoseł Konfederacji ostro podsumowała kandydata Koalicji Obywatelskiej, pisząc: Trzaskowski, może ty zbierałeś podpisy na Sławomira Mentzena? XD. Tempo zbierania podpisów zaskoczyło jednak także niektórych polityków Konfederacji. W swoich mediach społecznościowych Krzysztof Bosak umówił się z wyborcami na zbieranie ich w Warszawie, jednak gdy nadszedł ten dzień, okazało się, że wcale już nie musi tego robić. Jednak wciąż pojawił się w umówionym miejscu, by nakłaniać ludzi do głosowania na Sławomira Mentzena, co opisał we wpisie na platformie X. Umówiliśmy się z mieszkańcami Warszawy na wspólne zbieranie podpisów pod kandydaturą Sławomira Mentzena, ale tempo działania naszych struktur i sympatyków przerosło nasze oczekiwania i dzisiaj rano zbiórka była już zakończona.
Poranek spędziliśmy więc na ciekawych rozmowach, odpowiadając na pytania zwolenników i przeciwników Konfederacji. Dziękujemy wszystkim, którzy włączyli się w akcję. To wasza energia i determinacja napędzają tę kampanię. Póki co wszystko więc wskazuje, że kampania prezydencka Sławomira Mentzena dobrze rokuje na jego ostateczny wynik. Również sondaże wyborcze dają samej Konfederacji rekordowe poziomy poparcia. Nic więc dziwnego, że w ostatnim czasie mówi się o potencjalnej koalicji tej partii z PiS. Pytany był o to nawet w wywiadzie Przemysław Czarnek, który twierdził, że prowadzone są takie rozmowy.
Jak przekonałby pan do wejścia w koalicję posłów Konfederacji?
Ja myślę, że już ich dawno przekonałem, ale to niech zostanie między nami.
A prowadzi pan rozmowy z nimi?
Niemal codziennie.
Z kim konkretnie?
Nie powiem.
Krzysztof Bosak, Sławomir Mentzen, pan Berkowicz?
Nie powiem. Nie powiem.
Ale rozmawia pan z nimi.
Niemal codziennie. Pozdrawiam serdecznie przyjaciół z Konfederacji.
Ale rozmawiacie na temat pogody czy na temat koalicji?
My jesteśmy poważnymi ludźmi i
O pogodzie nie rozmawiacie.
jak spotykamy się towarzysko, to rozmawiamy o rzeczach nawet mniej ważnych niż pogoda, a jak spotykamy się w sprawach poważnych, to rozmawiamy tylko o sprawach poważnych.
Jednak okazuje się, że nie jest pewne, czy uda się dojść do porozumienia w tej sprawie, bowiem nie tak dawno doszło choćby do ostrej kłótni na wizji pomiędzy samym posłem Czarnkiem a politykiem Konfederacji Stanisławem Tyszką, co przypomniał redaktor Rymanowski, który prowadził tamtą debatę.
No dobrze, myśli pan, że te wszystkie animozje między PiS-em a Konfederacją są do wyrugowania?
Ależ przecież koalicja polega na tym, żeby się różnić, no.
Bo przecież niedawno rozmawiałem z panem marszałkiem Tyszką. Chyba w tym samym programie nawet byliśmy, w śniadaniu, w Polsat News. I on nie zostawił...
To my byliśmy u pana, panie redaktorze, tak.
Tak, ale byliśmy razem w jednym studiu.
Ale byliśmy razem, tak.
I ja pamiętam, nie zostawił suchej nitki na panu, na PiSie za to, co robiliście z Zielonym Ładem.
A ja na nim. A ja na nim za to, że kłamał bezczelnie, że europosłowie PiSu głosowali za Zielonym Ładem, nigdy tego nie robili. I apeluję do kolegów z Konfederacji, używajcie argumentów, w których możecie mieć rację, natomiast nie kłamcie.
A może to jest nie do pogodzenia PiS z Konfederacją?
W koalicjach, ale jak się różnimy, no, w sprawach kłamstwa i prawdy.
Jeżeli w tak ważnych sprawach się tak fundamentalnie różnicie. Oni twierdzą, że to wy zawaliliście Zielony Ład.
Szanowny panie redaktorze, żaden europoseł ani poseł PiSu nie zagłosował nigdy za żadną decyzją dotyczącą Zielonego Ładu. Nigdy. Więc mówienie, że ktoś zagłosował, jest kłamstwem. No w tym się możemy różnić.
Ale Konfederacja twierdzi, że premier Morawiecki mógł, ale nie złożył weta.
Kwestia złożenia weta bądź nie jest kwestią polityki ogólnej i tutaj można rzeczywiście mieć takie albo inne poglądy i tu ewentualnie szanuję zdanie Konfederacji. Natomiast nie wtedy, kiedy kłamią, że kiedykolwiek głosowaliśmy za Zielonym Ładem, bo tak nie było.
I to wszystko w tym odcinku. Co sądzicie o tym sukcesie Sławomira Mentzena?
Czy koalicja PiSu i Konfederacji jest możliwa? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.